Wiele osób zdaje sobie sprawę, że z czasem ich nogi zaczynają tracić siłę, co utrudnia wykonywanie prostych, codziennych czynności. Niewiele osób zdaje sobie jednak sprawę z tego, że niektóre produkty spożywcze mogą pomóc zachować wytrzymałość mięśni i utrzymać mobilność na dłużej. Dziś odkryjesz 6 podstawowych produktów spożywczych, które wzmocnią Twoje nogi i zapewnią im więcej energii i stabilności. Niewielkie zmiany w diecie mogą mieć ogromny wpływ na niezależność i dobre samopoczucie. Numer 1. Moc słodkich ziemniaków dla energii i wytrzymałości mięśni. Z biegiem lat utrzymanie silnych i wytrzymałych nóg może stać się wyzwaniem. Proste czynności takie jak chodzenie, wchodzenie po schodach lub wstawanie z krzesła wymagają siły mięśni i równowagi, ale naturalne starzenie się może utrudniać te ruchy. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że dieta może być jednym z naszych największych sprzymierzeńców w zachowaniu mobilności i zapobieganiu utracie masy mięśniowej. Wśród najpotężniejszych pokarmów zapewniających energię i siłę w nogach wyróżniają się słodkie ziemniaki. Słodkie ziemniaki są doskonałym źródłem węglowodanów złożonych głównego paliwa, którego mięśnie potrzebują do prawidłowego funkcjonowania. W przeciwieństwie do rafinowanych węglowodanów, które powodują nagłe skoki i spadki energii, węglowodany zawarte w słodkich ziemniakach są wchłaniane powoli, zapewniając stałe uwalnianie energii przez cały dzień. Oznacza to, że jesteś bardziej skłonny do ruchu chodzenia, a nawet ćwiczeń bez uczucia skrajnego zmęczenia. Oprócz tego, że są naturalnym źródłem energii, słodkie ziemniaki są bogate w potas minerał, niezbędny do skurczu mięśni i zapobiegania skurczom. Wiele osób w wieku powyżej 50 lat zaczyna odczuwać dyskomfort i skurcze mięśni, nie zdając sobie sprawy, że jedną z przyczyn może być niedobór potasu. Minerał ten współpracuje z sodem w celu zrównoważenia płynów w organizmie i zapewnienia prawidłowej pracy mięśni, zmniejszając ryzyko osłabienia nóg. Kolejną zaletą słodkich ziemniaków jest wysoka zawartość przeciwutleniaczy, zwłaszcza beta-karotenu, który zwalcza stany zapalne i chroni mięśnie przed przedwczesnym zużyciem. Przewlekły stan zapalny może być jednym z głównych wrogów mobilności w starszym wieku, czyniąc mięśnie bardziej delikatnymi i zwiększając ryzyko bólu stawów. Włączenie słodkich ziemniaków do diety może pomóc zmniejszyć te procesy zapalne i utrzymać mięśnie nóg zdrowsze i bardziej sprężyste. Witamina A, która jest bogata w słodkie ziemniaki, odgrywa również kluczową rolę w regeneracji mięśni. Podczas starzenia się mięśnie potrzebują więcej czasu na regenerację po wysiłku fizycznym, co może prowadzić do ciężkich nóg i ciągłego zmęczenia. Witamina A pomaga w naprawie tkanki mięśniowej, dzięki czemu mięśnie szybciej się regenerują i są lepiej przygotowane do wykonywania codziennych czynności.
Aby skorzystać ze wszystkich tych korzyści, słodkie ziemniaki można włączać do różnych posiłków przez cały tydzień. Pieczone, gotowane, a nawet puree są pożywną i pyszną alternatywą dla dostarczania energii i składników odżywczych, których nogi potrzebują, aby pozostać silnymi i aktywnymi. Niewielkie zmiany w diecie mogą mieć duży wpływ na jakość życia, zapewniając większą mobilność i niezależność przez lata. Numer 2. Wpływ owsa na siłę i wytrzymałość nóg. Owies jest jednym z najbardziej wszechstronnych i pożywnych pokarmów dla tych, którzy chcą zachować siłę i mobilność nóg. Bogaty w wolno wchłaniające się węglowodany błonnik i białko owies oferuje niezbędne składniki odżywcze, aby utrzymać stabilną energię przez cały dzień i zapewnić mięśniom paliwo potrzebne do prawidłowego funkcjonowania. Wraz z wiekiem odżywianie mięśni staje się coraz ważniejsze, a owies jest doskonałym sprzymierzeńcem w tym procesie. W przeciwieństwie do rafinowanych zbóż, które są szybko trawione i mogą powodować nagłe wahania poziomu cukru we krwi, owies uwalnia energię stopniowo, zapobiegając zmęczeniu i zapewniając dobry nastrój do codziennych czynności. Jest to niezbędne dla osób, które czują, że ich nogi stają się coraz słabsze i chcą zachować zdolność do dłuższego chodzenia bez uczucia nadmiernego zmęczenia. Kolejną ważną zaletą owsa jest wysoka zawartość magnezu. Minerał ten odgrywa kluczową rolę w kurczeniu i rozluźnianiu mięśni, zapobiegając skurczom i spazmom. Wiele osób cierpiących na bóle mięśni i dyskomfort nóg może mieć niski poziom magnezu, nie zdając sobie z tego sprawy. Regularne spożywanie owsa pomaga przywrócić tę równowagę, zapewniając mięśniom wystarczające wsparcie, aby mogły funkcjonować bez ograniczeń. Owies jest również doskonałym źródłem białek roślinnych, które są niezbędne do naprawy i utrzymania mięśni. Wraz z wiekiem organizm staje się mniej wydajny w syntezie białek mięśniowych, co może prowadzić do stopniowej utraty beztłuszczowej masy ciała. Włączenie źródeł białka do codziennej diety jest niezbędne, aby spowolnić ten proces i utrzymać nogi silne i sprężyste. Oprócz bezpośrednich korzyści dla mięśni owies poprawia również zdrowie układu trawiennego, co jest istotnym czynnikiem dla wchłaniania składników odżywczych. Zdrowy układ trawienny zapewnia, że witaminy i minerały, które mają fundamentalne znaczenie dla siły mięśni, takie jak żelazo i cynk, są prawidłowo wchłaniane, unikając niedoborów żywieniowych, które mogą prowadzić do osłabienia nóg. Kolejną zaletą tej żywności jest łatwość przygotowania i wszechstronność.
Może być spożywany na śniadanie jako owsianka, dodawany do koktajli lub stosowany w przepisach na chleb i naleśniki. Przy tak wielu sposobach spożycia owies staje się praktycznym pokarmem, który można włączyć do codziennej rutyny i zagwarantować pełne wsparcie odżywcze dla mięśni nóg. Żywność ma ogromny wpływ na zachowanie mobilności i zapobieganie utracie siły mięśniowej wraz z wiekiem. Owies, podobnie jak słodkie ziemniaki, dostarcza niezbędnych składników odżywczych, które zapewniają, że nogi pozostaną jędrne i aktywne przez wiele lat. Niewielkie zmiany w diecie mogą z czasem przyczynić się do zachowania niezależności i jakości życia. Owies jest potężnym pożywieniem, które utrzymuje energię i siłę nóg, zapewniając większą gotowość do codziennych czynności. A co z tobą, czy zauważyłeś różnicę w swojej wytrzymałości i mobilności poprzez włączenie lub wykluczenie owsa z diety? Czy jakieś inne pokarmy pomogły ci utrzymać silne nogi? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Numer 3. Rola awokado w ochronie i regeneracji mięśni. Awokado jest niezwykle pożywnym pokarmem i jednym z najlepszych sprzymierzeńców wzmacniających nogi i zachowujących mobilność w starszym wieku. Bogate w zdrowe tłuszcze, niezbędne witaminy i minerały odgrywa kluczową rolę w zmniejszaniu stanów zapalnych, utrzymywaniu siły mięśni i regeneracji tkanek po wysiłku fizycznym. Dla tych, którzy czują, że ich nogi słabną z biegiem lat, włączenie awokado do diety może być jedną z najlepszych inwestycji w ich zdrowie. Jednonienasycone tłuszcze znajdujące się w awokado są znane ze swojego działania przeciwzapalnego, pomagając zwalczać procesy, które przyczyniają się do degeneracji mięśni i bólu stawów. Wraz ze starzeniem się przewlekły stan zapalny może stać się główną przeszkodą w mobilności, utrudniając proste ruchy takie jak chodzenie lub wchodzenie po schodach. Regularne spożywanie awokado może pomóc zminimalizować te skutki, czyniąc mięśnie bardziej sprężystymi, a stawy zdrowszymi. Innym niezbędnym składnikiem odżywczym znajdującym się w awokado jest potas, który odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu mięśni. Potas pomaga regulować impulsy nerwowe, które kontrolują skurcze mięśni, zapobiegając skurczom i spazmom, które mogą ograniczać zdolność poruszania się. Wiele osób, które doświadczają cięższych lub bolesnych nóg, nie zdaje sobie sprawy, że niedobór tego minerału może przyczyniać się do tego problemu. Ponadto awokado jest doskonałym źródłem magnezu, minerału niezbędnego do regeneracji mięśni i produkcji energii. Z biegiem lat mięśnie potrzebują więcej czasu na regenerację po wysiłku, co może prowadzić do uczucia ciągłego zmęczenia.
Magnez zawarty w awokado pomaga przyspieszyć ten proces, zapewniając nogom większą wytrzymałość i siłę do codziennych czynności. Obecność witaminy E w awokado jest również dużym plusem. Ten silny przeciwutleniacz chroni mięśnie przed stresem oksydacyjnym, jednym z czynników odpowiedzialnych za przedwczesne starzenie się komórek mięśniowych. Witamina E pomaga zachować integralność włókien mięśniowych, zmniejszając ryzyko utraty masy mięśniowej i promując bardziej efektywną regenerację po aktywności fizycznej. Numer 4. Wpływ czerwonych owoców na zdrowie mięśni i układu krążenia. Czerwone owoce takie jak truskawki, jagody, maliny i jeżyny są prawdziwymi sprzymierzeńcami dla tych, którzy chcą zachować silne i zdrowe nogi. Niewielkie rozmiary, ale ogromne korzyści. Owoce te są bogate w przeciwutleniacze, witaminy i związki przeciwzapalne, które pomagają zachować funkcjonowanie mięśni i krążenie krwi. Jednym z największych wyzwań związanych ze starzeniem się jest zmniejszony przepływ krwi do mięśni, co może prowadzić do zmęczenia nóg i zmniejszenia wytrzymałości. Czerwone owoce zawierają antocyjany związki, które pomagają poprawić krążenie i wzmocnić naczynia krwionośne. Oznacza to, że mięśnie otrzymują więcej tlenu i składników odżywczych, zapewniając więcej energii i lepszą wydajność w codziennej aktywności fizycznej. Kolejną wielką zaletą czerwonych owoców jest ich działanie przeciwzapalne. Przewlekły stan zapalny jest jednym z głównych czynników przyspieszających degradację mięśni i może prowadzić do ciągłego bólu nóg. Regularne spożywanie jagód pomaga zwalczać ten proces, chroniąc włókna mięśniowe i zmniejszając dyskomfort spowodowany starzeniem się tkanek. Ponadto owoce te są bogate w witaminę C, niezbędny składnik odżywczy do produkcji kolagenu. Kolagen jest podstawowym białkiem utrzymującym integralność mięśni, ścięgien i stawów. Z biegiem czasu naturalna produkcja kolagenu spada, przez co tkanki stają się bardziej kruche i zwiększa się ryzyko urazów. Regularne spożywanie jagód pozwala dostarczyć organizmowi składników niezbędnych do utrzymania mięśni i stawów w dobrej kondycji. Innym ważnym czynnikiem jest to, że jagody są niskokaloryczne i bogate w błonnik, co pomaga kontrolować masę ciała. Nadwaga może obciążać nogi, zwiększając ryzyko bólu stawów i utrudniając poruszanie się. Włączenie tych owoców do diety nie tylko wzmacnia mięśnie, ale także pomaga utrzymać idealną wagę, odciążając nogi. Wszechstronność czerwonych owoców sprawia, że są one łatwe do włączenia do diety. Można je jeść samodzielnie, dodawać do jogurtu, smoothie, a nawet sałatek. Oprócz tego, że są smaczne, zapewniają istotne korzyści dla utrzymania siły i wytrzymałości nóg przez lata.
Utrzymanie mobilności i siły nóg jest naturalnym wyzwaniem związanym ze starzeniem się, ale dzięki odpowiedniej diecie można zachować witalność i zapewnić lepszą jakość życia. Niewielkie zmiany w diecie mogą przynieść duże rezultaty, a jagody są przykładem tego, jak odpowiednie składniki odżywcze mogą mieć wpływ na zdrowie mięśni. Jagody są małe, ale mają ogromny wpływ na siłę mięśni i krążenie krwi, pomagając utrzymać jędrne i aktywne nogi. Czy zauważyłeś różnicę, spożywając więcej owoców w swojej diecie? Które pokarmy pomogły Ci poczuć się bardziej energicznym i mobilnym? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Numer 5. Jajka – kompletne źródło białka dla wzmocnienia mięśni. Jajka są jednym z najbardziej kompletnych pokarmów, jeśli chodzi o dostarczanie składników odżywczych potrzebnych do zachowania siły mięśni i zapewnienia mobilności przez lata. Dzięki unikalnemu połączeniu białek o wysokiej wartości biologicznej, niezbędnych witamin i zdrowych tłuszczów, jajka odgrywają fundamentalną rolę w budowaniu i utrzymywaniu mięśni nóg, pomagając zapobiegać utracie siły i wytrzymałości, która staje się bardziej widoczna wraz z wiekiem. Białko znajdujące się w jajach jest uważane za jedno z najlepszych źródeł dostępnych dla organizmu, ponieważ zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy potrzebne do regeneracji mięśni. Utrata masy mięśniowej, znana jako sarkopenia, może zacząć objawiać się od 40 roku życia, co sprawia, że jeszcze ważniejsze jest zapewnienie odpowiedniego spożycia wysokiej jakości białek. Regularne spożywanie jajek pomaga zmniejszyć tę utratę, dostarczając organizmowi elementów potrzebnych do naprawy i wzmocnienia mięśni nóg. Oprócz białka jajka są bogate w cholinę, niezbędny składnik odżywczy do komunikacji między nerwami i mięśniami. Cholina pomaga w produkcji acetylocholiny neuroprzekaźnika, który reguluje skurcze mięśni. Gdy poziom tego neuroprzekaźnika jest niski, mięśnie mogą reagować wolniej, powodując osłabienie, brak równowagi, a nawet ryzyko upadków. Włączenie jajek do diety może pomóc zachować to połączenie nerwowo-mięśniowe i zapewnić, że mięśnie będą lepiej reagować na wymagania codziennego życia. Kolejnym składnikiem odżywczym obecnym w jajach, który zasługuje na podkreślenie, jest witamina D. Ten składnik odżywczy jest niezbędny do wchłaniania wapnia i utrzymania zdrowia kości, zapewniając, że kości mają niezbędną gęstość, aby wspierać mięśnie nóg. Niedobór witaminy D może prowadzić do osłabienia kości i mięśni, zwiększając ryzyko złamań i utraty mobilności.
Ponieważ wiele osób w wieku powyżej 50 lat ma obniżony poziom witaminy D z powodu mniejszej ekspozycji na słońce, spożywanie jajek może być naturalnym sposobem na zaspokojenie tej potrzeby. Jajka są również doskonałym źródłem żelaza minerału, niezbędnego do transportu tlenu do mięśni. Żelazo jest podstawowym składnikiem hemoglobiny białka w czerwonych krwinkach, odpowiedzialnego za przenoszenie tlenu do każdej komórki w organizmie. Niski poziom żelaza może powodować zmęczenie, zmniejszoną wytrzymałość mięśni i trudności w wykonywaniu podstawowych czynności fizycznych. Kolejną zaletą jajek jest ich wszechstronność. Można je przygotowywać na wiele sposobów, takich jak gotowane jajecznica lub omlety, dzięki czemu można je łatwo włączyć do różnych posiłków w ciągu dnia. Ponadto ich połączenie białek i zdrowych tłuszczów pomaga przedłużyć uczucie sytości, unikając skoków i spadków energii, które mogą wpływać na chęć do ruchu i ćwiczeń. Numer 6. Fasola. Kompletny składnik odżywczy dla utrzymania siły. Fasola jest jednym z najbogatszych pokarmów pod względem niezbędnych składników odżywczych dla utrzymania siły mięśni i zdrowia nóg. Jako źródło białka roślinnego, żelaza, magnezu i błonnika odgrywa kluczową rolę w regeneracji mięśni, zapobiegając zmęczeniu i zapewniając długotrwałą energię. Włączenie fasoli do codziennej diety może być prostą i skuteczną strategią zapewniającą silne, zdrowe nogi przez lata. Jedną z głównych zalet fasoli jest wysokie stężenie białka roślinnego. Chociaż białko zwierzęce jest często uważane za najbardziej kompletne, fasola stanowi doskonałą alternatywę dla uzupełnienia dziennego spożycia białka. W połączeniu np. z ryżem fasola tworzy pełnowartościowe białko, dostarczając organizmowi wszystkich niezbędnych aminokwasów. Równowaga ta ma kluczowe znaczenie dla utrzymania mięśni nóg i zapobiegania utracie siły związanej ze starzeniem się. Innym ważnym czynnikiem jest wysoka zawartość żelaza w fasoli. Żelazo jest niezbędne do produkcji czerwonych krwinek, które transportują tlen do mięśni. Niedobór tego minerału może prowadzić do zmęczenia, zmniejszonej wytrzymałości i trudności w wykonywaniu codziennych czynności, takich jak chodzenie i wchodzenie po schodach. Zapewnienie odpowiedniego spożycia żelaza jest niezbędne do utrzymania witalności i energii przez cały dzień. Fasola zawiera również magnez, minerał o fundamentalnym znaczeniu dla funkcjonowania mięśni. Magnez pomaga mięśniom kurczyć się i rozluźniać, zapobiegając skurczom i skurczom mięśni, które mogą być powszechne wraz z wiekiem. Niedobór tego minerału może powodować osłabienie mięśni i częste bóle nóg, utrudniając mobilność i zwiększając ryzyko upadków.
Oprócz bezpośredniego wpływu na mięśnie fasola jest bogata w błonnik, który odgrywa kluczową rolę w zdrowiu układu trawiennego. Zdrowy układ trawienny zapewnia skuteczne wchłanianie niezbędnych składników odżywczych dla mięśni i równowagi energetycznej organizmu. Obecność błonnika w fasoli przyczynia się również do regulacji poziomu cukru we krwi, zapobiegając nagłym wahaniom energii, które mogą mieć wpływ na sprawność fizyczną. Kolejną istotną zaletą fasoli jest jej wpływ na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Zdrowe serce zapewnia dobre krążenie krwi, które jest niezbędne do transportu tlenu i składników odżywczych do mięśni nóg. Regularne spożywanie fasoli może pomóc obniżyć poziom złego cholesterolu LDL, poprawić ciśnienie krwi i zapewnić mięśniom wsparcie potrzebne do utrzymania siły i wytrzymałości przez lata. Fasolę można łatwo włączyć do diety na wiele sposobów, czy to jako dodatek w zupach, czy nawet w sałatkach. Ich połączenie białek, minerałów i błonnika sprawia, że są one jednym z najlepszych sprzymierzeńców wzmacniających nogi i zapewniających aktywną, zdrową mobilność. Dieta ma bezpośredni wpływ na jakość życia, a spożywanie pokarmów bogatych w niezbędne składniki odżywcze jest jedną z najlepszych strategii zachowania siły mięśni i niezależności przez lata. Niewielkie zmiany w diecie mogą przynieść duże korzyści, zapewniając, że nogi pozostaną silne i aktywne znacznie dłużej. Teraz, gdy znasz już 6 podstawowych produktów spożywczych, dzięki którym twoje nogi pozostaną silne i zdrowe, nadszedł czas, aby zastosować je w swojej rutynie. Właściwa dieta może mieć ogromny wpływ na mobilność, wytrzymałość i jakość życia. I chcę wiedzieć, czy któryś z tych pokarmów jest już częścią twojej diety. Czy zauważyłeś zmiany w swojej sile lub dyspozycji poprzez ich włączenie? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby uzyskać więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym filmie.